Hej, w naszym małym miasteczku w Trzcińsku Zdroju możemy zobaczyć kilka ciekawostek stworzone przez organizacje pozarządowe. Możemy zobaczyć Aleję Róż przy ratuszu, możemy zobaczyć piękne tablice Starego Miasta w Trzcińsku Zdroju oraz stojaki rowerowe. Dzięki współpracy dwóch podmiotów ekonomii społecznej powstały tablice informacyjne na temat historii uzdrowiska w Trzcińsku Zdroju. Dzięki podmiotom ekonomii społecznej na terenie miasta powstały tablica informacyjna na temat Bramy Strzyżowskiej. Na rynku w Trzcińsku Zdroju powstały stojaki rowerowe. Dzięki Stowarzyszeniu Miłośników Ziemi Trzcińskiej powstał fotomontaż, jak wyglądała kiedyś Brama Strzyżowska.